Witam Cię, młody uczniu chcący zgłębić tajemniki prawdziwego dziennikarstwa. Zapraszam Cię na wycieczkę po redakcjach piłkarskich w Polsce i pokażę Ci, jak tworzy się newsy piłkarskie w zależności od danej redakcji. Gwarantuję Ci, że po zakończeniu wyprawy znajdziesz pracę w każdej z nich. Dlatego skup się, rozsiądź wygodnie i zaczynamy. Podgląd sportowy. Pamiętajcie, jesteśmy poważną gazetą, dlatego w każdym newsie piszcie według naszych informacji. Oczywiście nie piszcie, skąd są te informacje, to wiadomo. I pamiętajcie, jak macie już jakieś nazwisko, to dopasujcie je do szesnastu klubów, bo jak gdzieś trafi, to najprawdopodobniej w końcu traficie. E, tylko jak nigdzie nie trafi, to w każdym artykule piszcie, że są rozbieżności odnośnie kwoty transferowej, także co się nie stanie, to i tak y, mieliśmy rację. Ogólnie to wyślę wam szablon, tylko podstawiajcie nazwiska i kluby. Halo? Obraniak w pogoni za szczęściem udał się z rodziną na wakacje? Dobra, wywalamy ze szczęściem udał się z rodziną na wakacje. Będzie lepsze. Obraniak w pogoni. Dzięki. No co, przecież nie skłamaliśmy. Złonet. Ty nie jesteś tu po to, żeby się uczyć, tylko żeby robić newsy, tak? Na twoim miejscu nie traciłbym czasu na te bzdurne szkolenia, tylko siadał do pisania, bo czas leci. I nie obchodzi mnie, że masz dopiero osiem lat i jeszcze nie umiesz pisać. Ma być na wczoraj, na cito, na już. Jasne? Transfery dezinfo. Najważniejszy jest tytuł. Napiszcie: Pogba powiedział, gdzie zagra w następnym sezonie. A żeby się nikt nie czepiał, to napiszcie w tekście, że mówił to będąc w samotności pod prysznicem i dlatego nikt nie usłyszał, ale najprawdopodobniej chodziło o Manchester United. Albo napiszcie: prezes Leśnodorski rozmawia na temat transferu finalisty Euro dwa tysiące szesnaście. A w tekście napiszcie, że rozmawiał ze znajomym na temat transferu, nie wiem, Pogby do United. No bo przecież nie pisaliśmy w tytule, że chodzi o transfer do Legii. Second Eleven. A jakie to ma znaczenie, o którym transferze napiszesz? Jak dla mnie to możesz napisać o wszystkich, nawet lepiej. Tylko pamiętaj, jak już napiszesz, wrzuć to na wszystkie fanpage w Polsce, jakie są. Na wszystkie fanpage i po robocie. No, jutro i tak nikt nie będzie pamiętał. Tylko pamiętaj, wszystkie fanpage. W p a p kropka p l. <laughs> Dzieciaczki, witam Was bardzo, bardzo serdecznie.
Praca dziennikarza w bardzo dużym stopniu zależy od odpowiedniej organizacji pracy. <laughs> Tak, tak. Każde z Was dostanie tabelkę, gdzie w wierszu będą wypisane nazwiska piłkarzy, a pionowo znajdziecie odpowiednie kluby. Waszym zadaniem jest dopasować nazwisko do klubu, skreślenie pozycji, żeby nie powtórzyła się następnego dnia i wybraniu kwoty. To bardzo ważne. Na przykład weźcie ostatnią liczbę, jakiej uczyliście się w szkole i na końcu dopiszcie sześć zero. No, do roboty. Szprot kropka p l. Nie wiem, kuna, no. Weź odpal Instagrama, kuna, albo tego, Twittera, nie? Coś tam sprawdźcie, który nie followuje jakiegoś klubu, w którym nie gra, nie? Bo to czasami gra i nie followuje, nie? To, że jak followuje inny, to tam przychodzi, nie? No a jak nie followuje, to nie wiem, no fiferkę odpal, nie? Tam kurna, powiem ci, komputer robi czasami dobre transfery i moim zdaniem to coś na rzeczy jest, nie? Bo to wiadomo, no z dupy nie brali, więc coś tam musi być, nie? A jak już nie będziesz miał pomysłu ym, i fiferka się nie sprawdza, to czeku dzwoń do wróżbity Macieja, ten to zawsze ma jakiś pomysł, powiem ci, jest nie do zajechania typo. Wlazło kropka com. Ogólnie nie wnikam, nie mam czasu, jakieś lisy i gozdyry mi tu znowu piszą jakieś głupie komentarze, trzeba ich zdisować na Twitterze. W szufladzie macie kontakty do menedżerów i piłkarzy, ale spokojnie, no oni i tak sami przeważnie dzwonią. Wy musicie to spisać elegancko, dorzućcie coś, jakiegoś pocisk na Wisłę Kraków, dorzućcie ze dwa dobre słowa, czyli na przykład, nie wiem, Legia Warszawa i tak naprawdę później już tylko możecie patrzeć w komentarzach na soczysty ból dupy. Tylko jedna uwaga. Nie piszemy o transferach z i do Benfiki, bo to jest śliski temat. Jeszcze jedno, błagam. Nie dawajcie Zarzecznemu dostępu do C R M-a, bo znowu zacznie pisać o sobie. Raz w tygodniu i wystarczy. Panlol kropka p l. W zasadzie to moglibyście nic nie robić, bo i tak ludzie tworzą dla nas cały content. No ale skoro już tu jesteście, sprawdźcie, który news się danego dnia najlepiej klika. Opiszcie swoimi słowami w czterech zdaniach, maks pięciu. Wrzućcie to na grafikę. Dodajcie trzy znaki wodne i podpis koniecznie. I wrzućcie w sieć, no.
Proste. Super plebskres. Napiszcie, że jakiś transfer nie dojdzie do skutku, bo menedżer piłkarza musi trzymać szafkę, która mu upada od drgań samochodów, które akurat przejeżdżają koło tej starej kamienicy. I koniecznie poruszcie historię tej pani z dołu, bo jej zabrali zasiłek i ona nie ma teraz na chleb, a ten menedżer, który trzyma tę szafkę, zarabia miliony. I dajcie takim dużym fontem hańba i skandal i puszczamy to. Akcept nie jest potrzebny. Footroll kropka p l. Słuchajcie, wrzucamy tylko rzetelne i sprawdzone informacje. <laughs> Żartuję. Wybierajcie te najgłupsze, trolujcie to, czy oni piszą o tych transferach. W ogóle wyciągajcie najgorsze syfy, jakie znajdziecie w internecie, <laughs> albo jeszcze lepiej. Wrzućcie do fusów jakiegoś wymyślonego w ogóle transfer, jakiś kompletnie z-, wymyślcie, cokolwiek chcecie, ubierzcie to w słowa i wypuszczajcie. No jest pysznie. Fakt. Komora maszyny losującej jest pusta. Następuje zwolnienie blokady i rozpoczynamy losowanie sześciu nazwisk oraz szczęśliwego numerka, który będzie kwotą transferu. Na koniec wylosujemy herb danego klubu. Życzymy wielu kliknięć. To wszystko oczywiście żarty. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda naprawdę w redakcji, także będziecie mieli no, prawdziwe u źródła, jak to naprawdę wygląda, nie takie dowcipkowanie. Tylko jedna uwaga. Wiem, na początku powinienem dać planszę wielką z napisem filmik powstał w celach humorystycznych, nie ma na celu obrażenia nikogo, bla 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 bla. Ale prawda jest taka, że ktoś się ma pośmiać, ten się pośmieje, a jak ktoś ma kijek w odbycie, to i tak ten napis go tego kijka nie pozbawi. No. A teraz to, na co czekacie, czyli jak to wygląda naprawdę. Jesus. Gorąco. Nic się nie dzieje. Jesus, kurczak. Muszę wrzucić jakiś tekst, bo mnie szef zabije. Kliki się nie zgadzają. Jesus, kurczak, ja pinkole. Dobra, wyłączamy Facebooka. Zieliński był wczoraj, to dzisiaj Bartek. Mamo, e, ty robisz taką młodą kapustkę zawsze, ja ją bardzo lubię. E, ona by pasowała do frytek i ryby? Nie bardzo. Dobra, dzięki. Nie, nie, nie robię obiadu, tylko tu w pracy jestem, muszę napisać. No, pa. Sorry, Kapi, nic z twojego transferu do Anglii.